Cześć, widzowie, tutaj postawiłem odcinek Speedrun 4, ale jeśli zginę, to film się kończy, to dzisiaj robimy to samo z Last to Live. Trzymajcie suba i łapkę w górę, bo lecimy po 50 subskrypcji. Mało coś graczy. No dobrze, może wygram. A jak wygram, to 11 graczy. Nie będzie jakoś mega trudno. Dobra. A nie wygram. Wtedy się odcinek skończy po 40 sekundach. Uff, na szczęście nie jestem łapany przez Nextbots. Lupa jakiś Sonic. Oh my god. Ty, bo ja mogę zginąć. Tak naprawdę. Okej, żyję przynajmniej tyle dobrego. Nie wiem, co to było, ale żyję. O Jezu. Co tu się dzieje? O, jeszcze pociąg. Zwariowane samochody. A to z samochodów tak muzyka leciała. Dobra. Chyba sobie żarty robicie. Czy jeszcze? Ile ja mam żeton? Kurczak koła. O. O Jezu, tornado. Krąg skurcz się za... Teraz się kurczy. Ja kupiłem skurczenie się kręgu. Nie. Jezu, kręgle. O, jestem geniuszem. Myszor Banan is a genius. A w ogóle zapraszam też na mojego Discorda. Link macie w poście. Sorry, że wam trochę tego uciąłem. No ale po prostu musiałem. O nie. To nie to. Ty, bo ja mam duży łeb. I co teraz? Nie, nie, ja nie skaczę. Bo dobra, w sumie sama nie skaczę. A table!
A table! Normalnie teraz powiem. A table! Dobra. Ten odcinek się już nie skończy. A w sumie, wiecie co, zmieniam zasady. Nawet jak wygram, to i tak odcinek się kończy. Więc, no. <laughs> Karl skacze jakiś. Raining tacos. No to fajnie. Bo tu Karl jest. Krąg skurczy się za jeden. Krąg się kurczy. O Boże. Znam ten krąg już jest. Sowa trzyma dmuchary. No czemu ciągle Boret Bunny 15 dostaje rzeczy? <laughs> Karla zdmuchnęła. O, świetnie, wiatrak. A w sumie będę biegał w miejscu. Wulkan pojawi się za... O nie, tylko to. Nie mogę umrzeć. Nie, nie, nie chodzę po jakieś 20 żetonów. Chcę wygrać i zakończyć ten odcinek uczciwie. Nie, bitwa na śmierć. Walcz. O, no to fajna bitwa. Losowy gracz zamieni się pozycjami. O. Okej, dobrze, ta baba nie była... Czy ten... Nie, to był chłop. To już ten chłop nie był za kółkiem. O Boże. Znowu kręgle. Dobra. O nie, laser idzie. Co jest? Jeszcze 6 konkurentów mam. Znowu? Znowu kręgle? Jeszcze laser tu leci. Świetnie. Nie, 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 nie. Wstawaj! Dobra, wstałem. Skok pojawi się, co? Co? Mam 4 konkurentów, okej, to łatwo teraz będzie. Ten Takers Junior? Gdzie on? A tu jest ten Takers Junior. I co? Znowu. Ja nie jestem takim bambikiem, nie wejdę w to. 4 konkurentów. O nie, to tornado? Gdzie to tornado w ogóle? A tu. To za kółkiem. Jeszcze Bumper Cars. Świetnie. Dobrze, chociaż będę bezpieczny tu na górze.
Nie. Kurczę. Lawina. Oho. To grubo, gdzie mam się schować? O Jezu. Gra zmienia się. Among Us. To się wywinęło. Nie, nie chcę 20 żetonów. Ciągle jest prawie 20 żetonów. A nie, bo ona ma tą. Nie, Laser Gun. No dlaczego? Aha, bo on wyszedł w ogóle. Znowu? Kto? Ktoś na pewno kupuje za 20 żetonów za wyjście z kręgu. Na pewno ktoś to kupuje. Nie wiem, czy to tak samo. Skacz. Dość skacze. Karl chyba też się przyłączył. O nie. Trampolina na lodzie. A dobra, nieważne, już nie. Ui. O! W ostatniej chwili. A bo ja mam dalej duży łeb. Znowu lawina? Kaktus mnie ochroni. A z której? Statek. Co? Jak to mam przeżyć? Lawina i jeszcze statek piracki. Czemu Bored Bunny ciągle coś dostaje? O. Gin, gin, gin. Nie. Free spinners. Aha. Serio? Co? Mam patelnię. B. Tak, dostała. Dostała. Patelnię, patelnią, patelnią. Patelnia, patelnią, patelnią ją. Nie, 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 nie. Ale dostała trochę HP. Dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wiatrak, nie? Jeszcze wiatrak. Świetnie. Jest, mam najwięcej HP. O, z energii Ewą. Ten bekon już nie ma szans. Przecież. O Boże, ale mam głowę. Co jest? Co jest? Uff. Już nie wejdzie tu. A weszła jednak jakimś cudem, ale no tak mało HP. Ośmiornica Junior. Nie, i się odradza. O, mina. Zakłócił. Ty nie, bo się to ten odradza. Ten.
O matko. Krąg skurczy się za 2, 1. Kurczy się. Jest Energy Ewa. Padła. To mi się podoba, mam ja tą cewkę. Dobra, mam dwóch tych. A table! Jezu, cicho siedź. O nie, Deadly Snail. Gdzie ten ślimaka tu? Okej. Znowu Red Bunny oczywiście. Wybuchowa mina. Dobra. I tak będzie się pewnie już spiął za kółkiem. To już to kółko już jest takie małe. Speed coil. Jest! Niu, niu. O Jezu. Pyk. Ciu, ciu. O nie, laser. Ui. Ui. Proszę ja. Jest! Chociaż wcale nie. Chociaż mam całe życie. Backroomsy. Za sekundę. Nie, ja nie idę do backroomsu. Walka na poduszki. Bo ja dalej chcę. Bitwa. Wywalę ją. Borek Buny. Lawina? Wstawaj. A bo ja mam tą cewkę szybkości. Znaczy speed coila. Tsunami? Tsunami plus lawina? Aha. No to se ma.